Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Oto dzisiejszy przykład do rozwiązania. 2x minus 2 minus 3 to się równa x minus 1 podzielić przez 3. Ok, to jest dział równania. I tutaj mamy jakąś dziwną sytuację, bo występuje nam ułamek. I zaraz sobie z tym poradzimy. Ok, bardzo ważnym jest, aby rozwiązywanie równań występowało krok po kroku. Pierwszym krokiem w rozwiązaniu naszego równania, bo moglibyśmy się, prawda, zająć trójką, moglibyśmy tutaj zająć się wymnażaniem, bądź też właśnie moglibyśmy zająć się wymnażaniem tutaj tego naszego pierwszego nawiasu. Ja myślę, że lepszą zasadą będzie, jeśli w pierwszym kroku zajmiemy się tutaj naszym nawiasem, a tą trójkę zostawimy sobie na koniec. Ok, czyli w pierwszym kroku rozwiązania naszego równania wymnażamy sobie pierwszy nawias. 2 razy x to jest nic innego jak 2x minus 2 razy 2 to jest 4. Ok, trójkę sobie przepisujemy bez zmian, z minusem z przodu i przepisujemy sobie dalej bez zmiany, nic tutaj się nie dzieje z naszym ułamkiem. I teraz tak naprawdę możemy sobie zacząć coś robić, ale ja bym jeszcze i tak najpierw zajęła się tutaj tymi liczbami, żeby uprościć wszystko przed dzieleniem, mnożeniem bądź robieniem czegokolwiek z naszym ułamkiem. Ok, czyli tak, 2x, czyli to nasz drugi krok rozwiązywania równania. I teraz tak, minus 4 odjąć 3 to jest minus 7, prawda? Bo odejmujemy liczbę ujemną od liczby ujemnej, czyli mamy minus 7, to się równa, przepisujemy sobie bez zmian, x minus 1 dzielone przez 3. Ok, i dopiero w kroku numer 3 możemy zająć się uproszczeniem naszego równania i musimy zastanowić się, co zrobimy z naszą trójką. W takich sytuacjach, jeśli występuje, prawda, jakiś ułamek w równaniach, najprostszą zasadą jest się zwyczajne jego pozbycie, a jak wiemy z zasad mnożenia ułamków, możemy się pozbyć mianownika, prawda, poprzez pomnożenie go przez tę samą liczbę. Czyli jeśli pomnożymy wszystkie strony równania, prawda, przez 3, to pozbędziemy się trójki z naszego mianownika i będziemy mieli ładne, proste równanie. Ok. Wygląda to w ten sposób, że musimy pamiętać, że każdy czynnik znowu mnożymy po lewej i po prawej stronie przez liczbę, tutaj, którą zapisaliśmy, czyli przez liczbę 3. 2x razy 3 to jest nic innego jak 6x. Minus 7 razy 3 to jest nic innego jak minus 21, prawda? Wiemy, ten minus oczywiście pojawił się stąd, że mnożymy liczbę ujemną przez liczbę dodatnią.
A po prawej stronie bardzo ładnie i prosto widać, że trójki nam się tutaj jakby w domyśle skrócą i zostanie nam tylko i wyłącznie x minus 1. I bardzo ładnie nam się wszystko tutaj generalnie ułożyło, ponieważ x wędrują na stronę lewą, liczby wędrują na stronę prawą, czyli tak, 6x występuje po stronie lewej bez zmian, ją sobie, prawda, tą szóstkę z x zostawiamy. I teraz szukamy, gdzie jest kolejne x. X jest po stronie prawej, prawda, ponieważ znak równości tutaj jest przed nim, czyli my będziemy go przerzucać, zapiszemy sobie to może kolorem, żeby było lepiej widać. Będziemy go sobie przerzucać na stronę lewą. On tutaj występuje ze znakiem dodatnim, prawda? Czyli przerzucając go na stronę lewą, on zmieni nam znak na liczbę ujemną. Czyli wygląda to w ten sposób, że przepisujemy sobie, piszemy sobie minus, prawda? I występuje nasz x, czyli 6x minus x. Ponieważ występował on po prawej stronie z plusem. Przepisujemy sobie znak równa się. Jedynkę mamy po stronie prawej z minusem. Przepisujemy sobie ją bez zmian z minusem, a minus 21 jest po stronie lewej, prawda, to jest minus 21. Przerzucając na stronę prawą zmieni nam się znak, czyli będziemy mieli plus 21. Ponieważ wiele osób często ma trudności, ja na pewno miałam bardzo wiele trudności zawsze z odejmowaniem liczby dodatniej od liczby ujemnej, tak więc sobie już uprościmy wszystko, żeby zapisać, że 6x minus x to jest nic innego jak 21 minus 1. To jest nam tak naprawdę w zapisie niepotrzebne, jednak, tak jak mówię, wiele osób ma trudności z odejmowaniem, prawda, dodawaniem liczb ujemnych od liczb dodatnich. Jest to łatwiejszy zapis. I tutaj bardzo ładnie i czysto widać, że 6x minus x to jest nic innego jak 5x, prawda? A po stronie prawej mamy 21 minus 1, to jest oczywiście 20. Nie jest to jeszcze rozwiązanie naszego równania, ponieważ x musi zostać po lewej stronie sam, bez żadnych liczb z przodu, czyli najlepszym sposobem na to jest podzielenie obu stron równania przez liczbę występującą przed x. Jest to oczywiście liczba 5 i tak jak widzimy, 5x dzielone na 5 to jest oczywiście x. Przepisujemy sobie znak równa się, 20 dzielone na 5 to jest nic innego jak 4. To jest rozwiązanie naszego równania z dość trudnego w zasadzie przykładu i myślę, że tutaj będzie najważniejsze i to jest bardzo ważne, żebyśmy w odpowiedni sposób zaczęli rozwiązywanie tego równania, ponieważ jeśli zaczęlibyśmy, prawda, rozwiązywanie tego równania od podzielenia obu stron przez pomnożenia obu stron równania przez trójkę, aby pozbyć się mianownika, bardzo łatwo i szybko możemy się pogubić. Jest to dużo łatwiejszy przykład, aby zacząć jego rozwiązywanie i będzie on dużo łatwiejszy, jeśli zaczniemy jego rozwiązywanie od tutaj, prawda, uproszczenia tego nawiasu, dobrnięcia do sytuacji, gdzie jest to wszystko już bardzo, bardzo uproszczone i dopiero na koniec zostawiamy sobie wszystkie ułamki, więc to chciałabym, żebyście wszyscy zapamiętali. Z mojej strony to wszystko, dziękuję i zapraszam na kolejne zajęcia.